Zdobywać.
No przede wszystkim no to, co powiedziałeś, no pierwszy pas, tak naprawdę 5 lat w tym roku mija od początku Artnoxa i te pięciolecie zwieńczamy pierwszym pasem Federacji KSW, do którego tak naprawdę bardzo dążyłem, no bo Federacji Fenu miałem, Babilonu miałem, więc tutaj to było to spełnienie marzeń, no i dzisiaj Kuba przyniósł te marzenia na tacy, po ciężkiej walce, po dobrej walce i no zasłużonym zwycięstwie, więc jestem szczęśliwy, nic więcej. Ja powiem ci, że są takie emocje, że cały czas we mnie to kołacze, jeszcze wcześniej Andrzej wraca na tą drogę i w fajnym stylu, dobrym stylu pokonuje przed czasem, więc co mogę więcej powiedzieć, no super święta, jadę w długą, odpoczywać i mam, i wiesz, i cieszę się tym, co się dzieje dziś.
Walka ciężka, walka fenomenalna, natomiast są pewne kontrowersje czy komentarze na temat sędziowania, bo jeden sędzia widział tą walkę totalnie odwrotnie, jak widzieli to pozostali. Jak to skomentujesz?
Co mam skomentować? No wiesz, no okulary, okulary, jeszcze raz okulary, wiesz, ja nie mam, nie wiesz, ja powiem ci tak, ciężko jest, nie można tak sędzić, bo sędziowie są czasami pod siatką, ale ja byłem tam pod siatką, byłem w narożniku i to jest niemożliwe, żeby było aż takie zróżnicowane, że dwóch sędziów daje zwycięstwo Sebastiana dwoma rundami. Chyba no to było 48, 46, 49, 47, chyba nie mniejsza to o to, a drugi daje dwie rundy Sebastianowi Przybyszowi, gdzie dawał świetną walkę, oni obydwoje dali świetną walkę, no ale nie tak, no wiesz co, no nie wiem, no to nie mam pojęcia skąd to jest, pewnie wszyscy się nad tym zastanawiamy, a jak wy o tym mówicie, to pewnie wszędzie są takie same głosy.
Andrzej Grzebyk wraca i to chyba jest ten Andrzej, którego znaliśmy jeszcze z Fenu, bo jest ten ogień, jest ten power u niego, jest ta żądza i po tych dwóch porażkach chyba bardzo fajnie, że wrócił i to naprawdę w dużym stylu, a dodatkowe ciśnienie i taka presja związana z tym, że zmienia się przeciwnik przed galą.
Wiesz co, zmienił się czterokrotnie przeciwnik, więc wiesz, tak naprawdę Andrzej był, można powiedzieć, taki już poddawaliśmy się każdemu możliwemu zawodnikowi, którego proponuje Federacja KSW, żeby ta walka tylko się odbyła. I więc wiesz, chyba Brazylijczyk był trzeci albo czwarty, więc no super. No przede wszystkim jest jedna rzecz. Andrzej miał wielką presję po porażce z Adrianem przed czasem, po porażce przed czasem z Tomkiem Romanowskim. No nie było innej wyjścia, żeby musiał wygrać i zaznaczyć tą sytuację. I dobrze też dzisiaj zauważyłeś. To jest znowu ten Andrzej szybki, dynamiczny, agresywny i który chce wygrywać i który chce znowu pokazać, że ten pas jeszcze może być jego, nie?
Znaczy nie tyle nawet jak on wyglądał w oktagonie, bo to było fenomenalne, natomiast powiem Ci, że to jak on wyglądał tutaj w Mediarumie, bo powiem Ci, że ja go widziałem medialnie mega odbudowanego, mega z takim powerem i ogniem i wrócił już ten Andrzej, który nie tylko opowiada o tym, że no fajnie jest walczyć, tylko taki Andrzej, który chce zdobywać trofea i pewnie gdzieś chce wrócić na tą ścieżkę po pas.
Mentalnie? No słuchaj, no a do Andrzeja przychodząc do KSW dwoma walkami zwycięskimi, później przychodzi ta Feralna kontuzja i gdzieś się ta kariera zatrzymuje, więc to była jego być albo nie być. Uważam, że jeżeli on by tą walkę dzisiaj przegrał, to moglibyśmy mieć problem, żebym Andrzeja namówił do tego, żeby czasami nie kończył, więc jestem bardzo szczęśliwy, zasługuję na to i na pewno jest zawodnikiem, który jeszcze nie jedną walkę da w KSW taką, że będziecie o niej głośno mówić przez bardzo długi czas.
Walka wieczoru zawiodła, czy jednak zadowolony jesteś po pojedynku?
No nie, no jestem zadowolony, wiesz, no to jest mój kumpel, kibicowałem mu, zawsze ze sobą rozmawiamy, więc świetny game plan. To był klucz do sukcesu, żeby sprowadzić Mańka do parteru, no bo wiadomo, że Maniek z pleców to jest jak biedronka, nie? Która po prostu będzie ciężko się skręcić i tak dalej. Z drugiej strony no rzut fenomenalny, nie? Zapaśniczy, bardzo dobry rzut. Ten pierwszy biodrowy, który już z judo był fajnie dokręcony. No kurczę, no wiesz, no szatoba, zresztą wiesz, no inteligentny zawodnik pokazujący jak się walczy z cięższym od siebie, bo to, co kiedyś mi trener też powiedział, jak jest zawodnik cięższy, a on jest z pleców i jest w parterze, to się zmienia koncepcja, że ta waga nie robi różnicy.
A czy nie uważasz, że jest taka możliwość, że Pudzian przez to zawirowanie ze składem i też tym, że już osiągnął bardzo wiele, pokonując Michała Materlę, wszedł taki pogodzony do tej walki, że nic nie musi i tak dalej?
Nie, on był zdeterminowany, były też zawirowania, bo trenował w Oktopusie, tam się nie dogadał, wiem o tym tego, więc szkoda, bo uważam, że trener Pepłowski na pewno by fajnie to pociągnął do samego końca. Czy jakby się skończyło? Pewnie nie skończyło, by się mogło być różnie, ale z drugiej strony, no wiesz co, no to jest typ, który jest zdeterminowany do tego, żeby wygrywać, żeby udowadniać wszystkim w koło i pozamykać tego. Zresztą to udowodnił z walką z Michałem Materlą i zresztą taki był rozgoryczony też i żeby, jakby to powiedzieć, chciał, on wszystkim pokazał tamtą walką, że może. I jemu za to chwała, bo tak naprawdę też dzięki niemu mieliśmy te możliwości, które dało jak najszerszej publiczności oglądanie walk gal KSW i po części też ten pierwszy freak to był ich, nie, więc tak naprawdę no, wniósł na bardzo dużą oglądalność i tak naprawdę przyciągnął zupełnie innych ludzi do MMA.
Artur, jak mógłbyś ocenić tą galę? Tak w skali od 1 do 10, jako osoba, która jest w tej branży bardzo mocno i to jest mocno zapowiadana gala jako gala roku, czy jak jesteś w stanie ocenić tą galę, jaką byś im dał ocenę za tą galę 77?
Wiesz co, nie widziałem tych pierwszych dwóch czy trzech walk, wiesz, bo już pracowaliśmy tego, widziałem końcówki walki, no Patryka Kaczmarczyka to szybka walka, wcześniejsza.
Pierwsze 7 pojedynków, wszystkie przed czasem.
Tak, Domin bardzo fajnie postawiłem na niego, zresztą chyba, nie wiem, musiałbym Krzysia mojego zapytać, ale kupon mi wszedł bardzo duży, bo to, co akurat obstawiałem, jeśli chodzi o zwycięstwo tego i też w jakich formach wygrają. Więc, no wiesz co, no taka dobra ósemka, nawet z dziewiątką, to jak najbardziej, bo przede wszystkim mamy walkę wieczoru, która się obroniła.
Bohater Mamed Chalidow i wygrywa, więc pewnie dla ludzi tego fenomenalna walka mojego zawodnika. No to wiesz, no mi ciężko też to oceniać w taki sposób, żeby nie mówić, że to jest siódemka, ósemka, jak ja mam raz mistrza wreszcie Federacji KSW Jakuba Wikłacza, którego wiedziałem dzisiaj, jak tu jechałem, że on zostanie tym mistrzem. Obydwoje byliśmy bardzo pewni tej całej sytuacji, chociaż Sebek jest fenomenalnym zawodnikiem, bardzo mu kibicuję. No i Andrzej mi wraca na drogę zwycięstwa, więc wiesz, ja jestem dzisiaj wygrany, jestem szczęśliwy i Artnox naprawdę zamyka z przytupem ten rok, a pamiętajcie, że w następnym roku już mam dwa otwarcia i dwie walki o pas, więc Adrian Bartosiński, kategoria 77 i Paweł Pawlak 84 czeka na zwycięstwo pojedynku, którego dzisiaj ogłosiło KSW, raczej, który zrobili face to face, czyli Tomek kontra Radek Paczuski, więc wiesz, no dołożę jeszcze w 93 Asa, który zdejmie
Czy
Czugazajewa, więc wiesz, no będziemy wszystko łapać, no wiesz, chciałbym, naprawdę bardzo chciałbym, żeby na każdym tronie był Artnox.
A jeszcze zapytam o to, bo my tak powiem Ci po tej walce wieczoru troszeczkę sobie tutaj rozmawialiśmy na temat Mameda. No ty jesteś też matchmakerem, co prawda w innej organizacji, natomiast mocno się zastanawialiśmy tutaj redakcyjnie, z kim zestawić Mameda teraz, bo umówmy się, on w wadze ciężkiej już nie będzie walczył i teraz tak, kategoria 84 jest bardzo mocną kategorią, natomiast no Mamed też zasługuje na nazwisko bardzo mocne. Czy ty widzisz kogoś w KSW albo widzisz kogoś poza KSW, kto mógłby z Mamedem teraz zawalczyć?
I wiesz co, ja bym dał Mamedowi trochę spokoju i poczekał na rozwiązanie w kategorii 84 i ten chłopak, który zdobędzie ten pas i od razu robić walkę z Mamedem. To jest jego kategoria, on był królem przez bardzo długi czas, nie zapominajmy o tym, zasługuje na to, więc jak najbardziej, bo tak naprawdę, no wiesz, no prosta sytuacja. Jego brat, który jest 93 kg, zawsze mylę to nazwisko, Czuzgajew, no jest w 93, nie będą ze sobą się bić.
Czyżygajew.
W kategorii 77 no dopiero będziemy mieli kolejnego mistrza, a jego kategoria jest 84, czyli uważam, że tego chyba, że naprawdę jakąś fajne, wiesz, KSW dzisiaj może sprowadzić ciekawe postacie. Jeżeli stać będzie ich na to, żeby przyprowadzić do KSW naprawdę jedną z najlepszych, jednego z najlepszych zawodników, którzy jeszcze są w zasięgu, a nie są w UFC, jak najbardziej. Ale uważam, że te 84 i ponowne zdobycie pasa KSW i zrobienie tego samego manewru, który zrobił teraz, czyli rzucił rękawice i mówi, że nie będzie walczył w wadze ciężkiej. 84 jest zawsze tego, wygrywa pas KSW, jeżeli tego rzuca te rękawice i zwiększy swoją karierę, a nie będzie łatwo, bo jest Paweł Pawlak, nie zapominajmy. Łysy, Carrington z Bałut, także pozdrawiam cię serdecznie, Pawełku, niedługo będziesz bił się o pas, mam nadzieję, że przyniesiesz pas kolejny Artnoxowi.
Słuchaj, Gala w Czechach też, KSW wchodzi na rynek...
Dzisiaj. Ale dzisiaj też była gala wczoraj też.
Tak, ale KSW wchodzi na rynek czeski, tam też dosyć mocne zestawienia są szykowane.
W Libercu, tak no.
Myślisz, że KSW jest w stanie konkurować na macierzystym rynku czeskim z Oktagonem?
Jeżeli będzie miało czeskie gwiazdy, które przyciągną publiczność, Czesi są specyficzni, wiem, bo pracuję na czeskim rynku.
Dlatego cię pytam o to, bo wiem, że znasz ten rynek.
Wiem, RFA właśnie dzisiaj też Miro Broze walczył, wygrał na RFA, więc też fajnie. To jest zawodnik, który się pokazał w KSW, więc kto wie, czy go znowu nie zobaczymy. Jeżeli KSW pozyska ciekawe postacie, dobrych zawodników z czeskiego rynku, których będzie zainteresowanie, uważam, że może śmiało z nimi konkurować, chociaż będzie to bardzo ciężki rynek, jeśli chodzi o czeski, chociaż widzimy, że Oktagon wchodzi na Niemcy, budując też na niemieckich zawodnikach, więc wiesz, uważam, że jest taką marką, która przyciąga kibiców i da sobie tam radę, a przy okazji wykorzysta Artnoxa. Już po cichu mogę wam zdradzić, że no wszystkim wam dzisiaj zdradzę, że będzie trzech nowych zawodników, bardzo mocnych, bardzo ciekawych, kontraktowanych przez Federację KSW. Jeden już jest podpisany kontrakt, na dwa podpisanie kontraktów już czeka.
Zawodnicy z Czech, tak?
Pomidor. O, widzisz?
Łatwiej się Polakowi
Ciastek, ciastek, ciastek jak zawsze mi tutaj wchodzi w tego, mówisz z czterech, nie z trzech, tylko z czterech.
nauczyć czeskiego czy Czechowi polskiego?
Wiesz co, ja z nim mówię po rusku. Nie, wiesz co, dogadujemy się. W fajny sposób, czego są efektem zawodnicy, którzy występują, tego daję sobie tam radę. Też pewnie jestem nielubiany przez Oktagon, dlatego że ci zawodnicy są podbierani do Federacji KSW.
Podbieram.
Zresztą był kiedyś Iwan Buchinger, Wojto Barborik, teraz idą inni, więc zobaczymy. No wiesz, myślę, że ten czeski rynek jest bardzo ciekawy. Przede wszystkim oni tam bardzo mocno kibicują tego i te gale KSW, Oktagonu, które są zapełniane, one są naprawdę, tam się żyje, tam naprawdę te gale wyglądają bardzo fajnie, ciekawie, nie?
Ja musiał jeszcze wrócić na sekundkę do Kuby Wikłacza i wykorzystać twoje matchmakerskie umiejętności. Czy ty widzisz potencjalnie, moim zdaniem tak, czy widzisz potencjalnie inne starcie niż rewanż z Przybyszem?
A dobre one są? Dziękuję bardzo.
Potencjalny rywal, który mógłby zagrozić w tym momencie Kubie w pierwszej obronie pasa.
No na pewno niebezpiecznym jest Zuriko, nie? Z uwagi na jego zapasy, na to, że ma prąd przez 5 rund i będzie bardzo ciekawym przeciwnikiem dla Jakuba, jeżeli do takiej walki dojdzie.
Jeszcze jedno pytanie. Powiedziałeś, że znajdziesz kogoś, kto zdejmie Czużygajewa. Jakie wrażenie dzisiaj na tobie zrobił? Ponieważ tutaj na nas fenomenalny znów pojedynek i wydaje się, że naprawdę będzie ciężko.
Powiem ci, bardzo dobre wrażenie na mnie zrobił. Przede wszystkim dawno nie widziałem w kategorii ciężkiej, ciężkiej, półciężkiej takiego zawodnika, który jest tak elastyczny i tak przyjmuje świetnie na gardę swoje ciosy i praca na nogach, a przede wszystkim amortyzuje te ciosy swoim balastem.
Praca na nogach też.
I to było widać, no bo naprawdę Erslan ma pierdolnięcie i robi to fajnie i zresztą wielokrotnie to udowodnił. A Cugajew Znowu Czugizajew robi to bardzo dobrze i amortyzuje te ciosy na gardzie i od balastem, całą pracą i tak dalej.
Czugizajew.
No dzisiaj, no powiem ci, no i twardy, strasznie twardy typ i który naprawdę będzie tutaj w tym 93 kg dużo, długo, długo, długo panował, chyba że przyjdzie Arnox.
A ja ci powiem, że ja u Czugizajewa zauważyłem bardzo inteligentną rzecz. To chyba było w czwartej rundzie. To, co trenerzy też często powtarzają, bo w momencie, kiedy Erslan zasłaniał się podwójną gardą, to on mu ściągał rękę i próbował tam trafić. I to jest prosty trik, natomiast no on nie...
Tak, na ulicy, na dyskotekach często to robiłem, że odsuwałem i prawem
Tak, ale nieużywany w klatkach.
Ja tego dawno nie widziałem, że...
wciskałem. Na dyskotece? Ja widziałem często na dyskotece.
Nie, mówię w oktagonie.
Po złych dyskotekach chodzi, wiesz?
Po złych dyskotekach. Nie, masz rację, przede wszystkim bardzo inteligentny zawodnik, świetnie walczący, bardzo mądrze prowadzący taktykę, zresztą świetna taktyka Pawła Derlacza, który pewnie to no, przygotował. Naprawdę świetny, świetny zawodnik i tutaj, kurczę, KSW będzie miało z niego dużą, długą pociechę. No, będzie trzeba się narobić, żeby z nim wygrać.
Ostatnie pytanie, powiedziałeś na początku, że idziesz w długą, co to oznacza?
W długą?
Że jestem szczęśliwy, idę w długą.
Że urlop i na długą.
Jadę urlop, tak, tak. <laughs> Przepraszam, raz jestem lekko podchorowany, jadę na parę dni odpocząć daleko i mam nadzieję, że sobie wygrzeję moje chore kolanka.
Ale na szczęście tym razem na gali byłeś, pamiętam, że na poprzedniej gali w Gliwicach, gdzie Mamed walczył z Tudiczem, no to niestety wtedy akurat na wakacjach byłeś.
Nie byłem, ogrzałem właśnie sobie dupkę w słoneczku. Nie, no tak, też żałowałem tego pojedynku, akurat też nie miałem tak mocno obstawionego tego pojedynku, to nie mogło mi tutaj zabraknąć Andrzej, przede wszystkim Jakub walce pas. No i ten dzisiaj szczęśliwy dzień, który tak naprawdę, no co więcej powiedzieć, dla mnie jako menadżera, dla mnie jako człowieka, który żyje tym i który kocha ten sport i naprawdę angażuje się w to, w tych zawodników, jak widzicie, jestem z nimi na dobre i na złe w każdej sytuacji. No to dzisiaj to jest taki, kurczę, naprawdę zamknięcie roku i to uwieńczenie tego 5 lat ciężkiej mojej pracy, jeśli chodzi o menadżera i firmy Arnox Fight Sport i moich przyjaciół, kolegów i cały team, który budujemy bardzo długo i ciężko.
Także można jechać na wakacje, dziękujemy bardzo.
Artur, to my Tak, dziękujemy, gratulujemy.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Ja wam też dziękuję za dobrą robotę i pozdrawiam serdecznie wszystkich fanów.